Hej, siemano wam wszystkim, z tej strony AleQ, witam was w kolejnym odcinku z DSJ4. Moi drodzy, lecimy z kolejnym konkursem. Jeszcze jesteśmy przed Mistrzostwami Świata w lotach, więc no czas ruszać kolejnym konkursem. To będzie 17. konkurs tego sezonu. Chaguns HS108, nie, no my nie wyjedziemy z tych małych skoczni normalnie. BW134 ponownie zaczyna te zawody, moi drodzy. No i BW jak dzisiaj wystąpi. No zaczyna nieźle. Bez szału 101,5, ale jest skok nie najgorszy. Maciek numer drugi. No zobaczymy, jak to się dzisiaj zakończy. Maciek chyba krócej, tak mi się wydaje. Oj tak, 102 metry dalej, ale niższe noty za styl i pół punkta za BW. A co cię to obchodzi? Numer trzeci. Ładny ten ostatni konkurs miał. No ale teraz trzeba kolejnymi konkursami tak samo i widać, że złapał jakieś tutaj dobrą dyspozycję, a co cię to obchodzi? No i 105,5 to jest bardzo dobry skok, no ta 135 też bardzo wysoka. Następny to jest Piaks numer czwarty. No Piaks też chciałby na pewno troszkę wyżej być w klasyfikacji, no ale jeden konkurs nic nie daje. Teraz może drugim będzie punktował 103, miejsce drugie, tylko za a co cię to obchodzi? Mati Haku, numer 5. No tutaj nie zmieniają się skoczkowie żadni, cały czas ci sami, no na szarym końcu są. No i Mati Haku, proszę! Piękny, daleki skok, 105, równe. No i miejsce drugie oczywiście, pół metra krócej od a co cię to obchodzi. No i też tyle traci do niego. Fafi. Fafi, uwaga, punktował w ostatnim konkursie i w tym także będzie punktował, tak mi się wydaje, bo skok świetny, 106, najdłuższa odległość, nowy rekord obiektu, bardzo wysokie oceny za styl. No i półtora punkta przed a co cię to obchodzi? Jansban. No tutaj wyjście z progu chyba niezbyt było. No skok nie najgorszy, ale no wiemy, że tutaj trzeba będzie tak daleko skakać właśnie. Czwarte miejsce z Piaksem ex aequo. No i Savix. Same można powiedzieć niki od pierwszego do ósmego numeru tak naprawdę w każdym konkursie się przedstawiają. No i Savix teraz skacze na czwarte miejsce 104, więc też ten skok nie najgorszy był w jego wykonaniu. Koziszek. No jego już dawno nie widziałem na wysokiej pozycji, więc no żeby nie było, że za chwilę zacznie spadać jeszcze bardziej w tej klasyfikacji. No ten skok takie pod BW powiedziałbym, siódme miejsce, przed BW jednak 102. No ale to jest słabo, bardzo słabo. Filip Kasprzyk.
No o nim to już mógłbym całą litanię normalnie tutaj opowiedzieć, no ale widzimy, że w Pucharze Świata no nie idzie. Cały czas jest ta słaba dyspozycja, 102, miejsce ósme. Krzesło Cyborga. Miewał w tym sezonie naprawdę konkursy świetne, no ale niestety to tylko pojedyncze konkursy były. No a teraz skacze daleko. Jest prowadzenie 106,5, nowy rekord obiektu, moi drodzy. No i ledwo, ledwo tutaj ustał ten skok o punkt przed Fafim. No i następny to jest oczywiście Peca. Peca, no ten skok nie wygląda obiecująco, ale jest nie najgorzej. Piąte miejsce, 104. No te 104 to chyba dzisiaj będziemy oglądać jeszcze wiele razy. Patrol Shot. Patrol Shot, Patrol Shot daleko, ale na które? Na miejsce czwarte. Także ex aequo z Mati Haku, nadal krzesło Cyborga liderem. Czas zacząć zabawę. Czas zacząć zabawę. Leci wysoko, ale coś spadł z tej wysokości. 104 ponownie, no i siódme miejsce. Ex aequo z Savixem. Patrickson. Patrol Shot Patrickson. Jezu, tych ników bardzo podobne niki macie wszyscy i to jest tragedia czasami. Ale ten skok Patricksona będzie no nie za daleki. 102,5, 103. 11 miejsce. No raczej bez awansu dzisiaj, bo to będzie ciężko. Limocy. No a ten to się nie może w ogóle odbudować w tym sezonie. Czasem jest naprawdę blisko tych lepszych punktów, no i nagle taki skok jak teraz oglądamy. 103, no i miejsce 12 Limotsego. No to pokazuje, jaka dyspozycja jest w tym sezonie właśnie Limonki. Anti-Avanti. Oj, Anti-Avanti. Daleko, daleko. Miejsce czwarte. Ex aequo z Mati Haku i Patrol Shotem, więc ten skok nie był taki zły. Xaver. Co na to Xaver? No bardzo podobnie. 104 i 10. miejsce Xavera. Tuż, tuż za Savixem i czas zacząć zabawę. No to nie był jakiś błyszczący skok w wykonaniu Xavera. Mati 1994. Oj, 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 tutaj no brakuje metrów. Czwarte miejsce 104,5 jest nie najgorzej. Ex aequo z Matim Haku, Patrol Shotem i z Anti Avanti. No to czas na Kongo.
Wyjście z progu nie najgorsze, teraz dobrze ułożyć się w locie i ten skok może być naprawdę dobry i jest bardzo dobry. 105,5, miejsce czwarte. No jest o pół punkta przed tą czwórką innych skoczków. Czwórką? Czwórką. Red card. To już 21 numer. No, ale zobaczymy, ile red card w tym drugim, pierwszym skoku, przepraszam. Piąte miejsce, 105. No i to już dołącza do tego pięknego tutaj, pięknej czwórki. Gilon Pawilon. Wyjście bardzo podobne jak wszyscy. No i skok też bardzo podobny jak wszyscy. Czwarte miejsce, 105,5. I samodzielnie jest, więc to jest na pewno wielki sukces i wielka niespodzianka. Karolina Białek. No czasami miewa pierwsze dobre skoki, a w drugich wszystko się psuje. Zobaczymy, jak tu dzisiaj będzie to wyglądało. Czy pierwszy, czy drugi będzie lepszy? No na obecnie wygląda ten pierwszy dobrze. 105, ale miejsce dopiero 11. Ex aequo z Pecą. No to czas na odpowiedź Bartoliniego. Bartolini krótko. To nie był dobry skok. 15 miejsce, 103,5. Bardzo daleko, ex aequo z Ksawerem, no. Zobaczymy, czy to im starczy na awans. Będzie ciężko, to jest pewne. Gabriel. No. Pół na pół powiedziałbym. 104,5, miejsce 13, ex aequo z Sawiksem i czas zacząć zabawę. Następny Petitek 21. Oj, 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 to wyjście z progu aż prosi o pomstę do nieba. Skok nie najgorzej, ale dopiero 16 lokata ex aequo z Sawerem i Bartolinim Petitek, więc w doborowym towarzystwie jest Konrid. Konrid, oj, tutaj wyglądało to dalej. I od razu 105,5, szóste miejsce, no dołącza do tej ekipy kryzysowej. Kari. No jeszcze trochę do tej najlepszej dziesiątki zostało, no ale tutaj już Kari pokazuje pazura. 105,5, miejsce czwarte, ex aequo z Gilonem Pawilonem. Nadal krzesło Cyborga liderem. Kamil. I też nie najgorszy ten skok. Miejsce siódme, więc dołącza kolejny do tej ekipy. To już bardzo ciekawa ekipa się zrobiła nam. Aldinum.
Czy on też dołączył do tej ekipy? Nie, miejsce 14. Koło Pecy i Karoliny Białek jest. No to Mati 123. To jest dopiero 31 numer. Jeszcze przed nami sporo emocji. Zobaczymy, czy Mati tutaj dołączy do której ekipy. No obawiam się, że to będzie jeszcze gorsza ekipa. 105, ale noty nawet 17,5, 18. 25 dopiero miejsce. Ex aequo z Patricksonem. Zobaczymy, jak odpowie MTQ. No też ostatnio jakby no nie ma tej dyspozycji tej, którą oglądaliśmy wcześniej. No i MTQ teraz skacze na 7. miejsce, więc dołącza kolejny do tej super ekipy Skubiego. Banancio. Oj, tutaj chyba będzie oderwanie od ekipy. Szóste miejsce, 134 nota, ex aequo z Kongo. Banancio, bardzo dobry skok oddał. No i Obkuldun. Ostatnio nie wiedzie mu się za dobrze Opkowi. No i zobaczymy, czy może dzisiaj jedzie jakiś progres. Jest progres! Jest wysokie miejsce, bo to trzecia lokata w tym momencie spycha. A co ci obchodzi na czwarte miejsce? No ale za Fafim jest, no i oczywiście za krzesłem Cyborga. Tonic Bow. Tonic Bow też nieźle. Ale to jest 17 lokata, ex aequo z Pecą, Karoliną Białek i Aldinum. Stel 11. No Stel w ostatnim czasie bardzo obniżył swoje loty. No i zobaczymy jak dzisiaj, jak to wygląda. No nie, niezbyt obiecująco. Miejsce 24. Wątpię, żebyśmy Stela widzieli dzisiaj w drugiej serii, ale tu wszystko jeszcze się może wydarzyć. Tuż przed Ksawerem jest. Bledrow. No te małe skocznie chyba się już w końcu skończą, no bo niektórzy skoczkowie bardzo cierpią katusze na tych małych skoczniach. Widać to. Bledrow teraz skacze na 25 miejsce. Więc ex aequo z Ksawerem, Bartolinim i Petitkiem. Gienko Cox. Powoli, małymi krokami zbliżamy się do tej dziesiątki. No i zobaczmy, co na to Gienko Cox, jak daleko. No niezbyt daleko. To jest też słabiutki skok. 25 miejsce. No tam też się już ekipa ładna robi. Ja to mam szczęście. Oj, tu powinniśmy oglądać dobry, daleki skok. Będzie wysoko oceniony na pewno. I piąte miejsce dla Ja to mam szczęście. Ex aequo z Gilonem, Pawelinonem i Karim Ludwiczek. On zawsze się tak kręci koło tej dziesiątki.
Ale nie może za długo się w niej nacieszyć tak naprawdę. Choć ten skok udowadnia, że może tutaj dzisiaj namieszać. Czwarte miejsce. Nie wiem, czemu Polak dał 18,5. Tak samo Norweg i Kanadyjczyk, ten skok był przecież świetny. Ex aequo, za co cię to obchodzi? No i Kimberlusia. No zobaczymy, czy wróci nam do dziesiątki Kimi po tych zawodach. No ciężko w to wątpię, bo ten skok nie jest jakiś daleki. 11. miejsce, a jednak. Aha, ona jest w tej ekipie Kryzys, można powiedzieć. No to jest peleton normalnie goni tego. No, pościg. Znaczy nie, pfu. Jezu, jak to się nazywało? Ucieczkę, o! Butix. Butix daleko! To lądowanie mi się nie podobało. Jest 18,5 jedna, ale reszta 19,5 i czwarte miejsce Butixa. Brawo! Zrobił robotę godną naprawdę Butix w tej pierwszej serii bynajmniej. Krzysiek Sportowiec. Krzysiek Sportowiec to samo próbował. I też miejsce czwarte ex aequo z Butixem. O się tutaj szarpnęli chłopaki. Orionek. No nie powinien rzucać broni, bynajmniej. Orionek, trzeba próbować walczyć tutaj z tymi osobistościami, ale to jest skok na miejsce 22. Więc tuż, tuż za swoją kobietą Kimberlusią. No ale widzimy, no tutaj jest bardzo ciekawie. To są tak małe straty. Kari 44 teraz skacze i uwaga, ile on osiągnie. Też daleko upadek! 107 to jest najdłuższa odległość, ale upadek no nie pomaga mu dzisiaj. Poke Switcher 69, zwycięzca poprzedniego konkursu. No znokautował tam rywali. No i zobaczymy jak dzisiaj, czy również będzie chciał nokautować. No raczej siebie znokautuje w tym konkursie. 38 miejsce, no i Bloodgamer odpada nam z rywalizacji dzisiaj. Wikto. Nie wiem jak to jest, ale zawsze jak ktoś wygra konkurs, to potem nie może awansować. Przypadek? Wikto, starał się. Nierówny strasznie lot, 31 miejsce. No właśnie o tym mówię. Takie zawody właśnie psują wszystko. No i Patryk Wójtowicz. No, czy Patryk Wójtowicz tu odpali jakąś rakietę? No nie wygląda to na rakietę. 30 miejsce w chwili obecnej. Ex aequo ze Stelem 11. No ale jeszcze przed nami trochę zostało, między innymi Dani 23. No i Dani, czy będzie druga seria? No tak, na pół gwizdka nie, 38 miejsce Dani, więc bez awansu. No i został Cydzik i zamaskowany zawodnik, dwóch ostatnich.
Cydzik robi chyba to. 22 miejsce Cydzika, więc jest awans. No i teraz, moi drodzy, ostatni, więc lider. Zobaczymy, zamaskowany zawodnik. Czy również po tym konkursie będzie liderem? Powinien być, ale czy będzie w drugiej serii? No to wszystko się waha. Ósme miejsce, 105,5, więc jest i to z niezłą notą, choć tu straty są tak małe, że wszystko się wydarzy. Po pierwszej serii prowadzi Krzesło Cyborga, na drugim miejscu Fafi, trójkę zamyka Obkuldun, czwarty Butix i Krzysiek Sportowiec, szósty A co cię to obchodzi i Ludwiczek, na ósmym miejscu Gilon Pawilon, Kari, ja to mam szczęście i zamaskowany zawodnik. Moi drodzy, no dzisiaj ktoś punktów nie zdobędzie, bo na 29 miejscu mamy trzech skoczków, jest to Savix, czas zacząć zabawę i Gabriel. No czekamy za drugą serią, moi drodzy. Na pewno będzie, jak zawsze, ciekawa. No zaczynamy. Kari jeszcze będzie skakał, no ale on tutaj szans na nic chyba nie ma. 107, no byłby to nowy rekord przede wszystkim i najdłuższa odległość, no więc zobaczymy jak w drugiej serii, również daleko. Więc to nie przypadek, skakałby tu bardzo dobrze, Kari 44, 106,5. No i jak na razie prowadzi, no ale zaraz Savix powinien go zmienić, bo musi skoczyć 99,5 metra tylko. No, ktoś punktów tu dzisiaj nie zdobędzie. No i czy będzie to Savix? Zobaczymy, na razie 105,5 i to jest na liderowanie. Czas zacząć zabawę. Będzie lider? Chyba będzie. Jest liderem o punkt przed Savixem. Więc teraz jeszcze Gabriel. On też 29 miejsce zajmował po tej pierwszej serii. Daleko! Odpalił rakietę. 107. Mamy nowy rekord obiektu. Tak jak Kari w pierwszej serii nie wylądował, tak Gabriel teraz to wylądował. No i o 1,5 punkta przed czas zacząć zabawę. No to teraz Peca. 23 miejsce. Peca, uwaga, leci ładnie, bardzo ładnie i to jest daleki skok na liderowanie. Znowu 107 mamy i znowu zmiana rekordzisty tak naprawdę. O, fajne, fajne dalekie skoki, to mi się podoba. Karolina Białek. Karolina, oj, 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 to nie wygląda obiecująco i ten skok jest na 104 50 cm. Piąte miejsce za Sawiksem, więc na razie to ona bez punktów. Aldinum.
No, ten skok nie będzie dobry Aldinum, więc chyba podarował tutaj Karolinie punkta. Szóste miejsce jak na razie, przedostatni. No i Tonic Bow, moi drodzy. No może i Tonic Bow się nam przebudzi na takich zawodach. Oj, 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 to wyjście z progu już mi się nie podobało od początku, ale uciągnął to jak mógł i czwarte miejsce. No to czas na Orionka, także 23 miejsce. Może on pod rekord podskoczy? No nie. Ale czy będzie lider? Drugie miejsce, 269,5, ex aequo z Gabrielem. No i czas na Cydzika, wicelidera Pucharu Świata Widzów. Też daleko, ale miejsce które? Szóste, 105,5. Więc Cydziu tutaj ex aequo z Savixem. No niestety, ale dzisiaj Cydziu dobrych punktów nie będzie z tego. Mati Haku. No i Mati Haku, ten skok też powinien być daleki. Jest daleko, miejsce drugie. Ex aequo z Mati Haku jest z Gabrielem i Orionkiem. Peca nadal liderem. Patrol Shot. To teraz chyba ten peleton skacze, nie? Cały. Patrol Shot krótko. No on powinien być za Cydziem i Savixem i tak jest. Przed Karoliną Białek, co prawda. No ale za tą dwójką. Anti-Avanti. Czymy jak daleko Anti-Avanti. Też daleki skok. Dobrze oceniony. Szóste miejsce ex aequo z Tonic Bowem. Więc też bez jakiegoś szału powiedziałbym. Mati 1994. No i Mati będzie chyba nowym liderem. Tak mi się wydaje. Jednak nie drugie miejsce. Noty za stylik grzebią totalnie. Peca cały czas lideruje. No i następna jest Red Card. Oj, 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 to wyjście z progu katastrofalne. Ale reszta lotu niezła. I także na miejscu drugim, proszę bardzo, ląduje. No to teraz peleton na drugim miejscu się ustawił. Conrid. No on chyba do peletonu nie dołączy. 12. dopiero miejsce. Jeszcze za Cydziem wylądował i Savixem. Patrol Shot z Conridem ex aequo na tym 12. miejscu. Kamil. O Jezu, ten peleton to się chyba dzisiaj nie skończy. Mamy chyba lidera, co? Nie, siódme miejsce. Noty za styli grzebią totalnie dzisiaj. 1,5 punkta aż do Pecy stracił. MTQ.
Chyba ostatni z tego, co było na 14. Dziewiąte miejsce MTQ, ex aequo z Anti-Avanti i Tonic Bowem. Nie, przepraszam. Kimberlusia jeszcze przed nami. Nie, ona też tam nie dołączy. 16. dopiero miejsce Kimberlusi, więc szary koniec dzisiaj Kimi. Niestety. No i 12. miejsce zajmował Kongo. Zobaczymy jak w tej drugiej serii Kongo. Nie najgorzej, ale to jest miejsce 8 dopiero. Ex aequo trzeba zacząć zabawę. Peca nadal liderem. No i następny to jest Banancio. Daleko, ale czy na lidera? Na 10. miejsce. O czym my tu mówimy? O jakim liderze? To jest tragedia, co tutaj się dzieje. To jest ciekawy, bardzo ciekawy konkurs. Gilon Pawilon, miejsce 8. Nie, o Jezu, ale spadnie. 18 dopiero miejsce ex aequo z Kimberlusią, więc trzecia dziesiątka wita. No i jeszcze Kari. Także miał 8. miejsce. Oj nie, to druga seria popsute Fest. Ja nie wiem, czy z tego punkty będą w ogóle. Miejsce 21, czyżby? Ma te punkty, przed Aldinum jest. O kurde, ależ tutaj no. Ja to mam szczęście. Również 8. miejsce. Czy będzie zmiana lidera w końcu? To jest ciekawe pytanie. Na razie się nie zanosi. 8. miejsce. Ex aequo z Kongo i ja to mam szczęście. Zamaskowany zawodnik, więc lider Pucharu Świata Widzów, moi drodzy. Też chyba nie. Miejsce 7. Więc też nie zaszaleje tutaj dzisiaj. No nie odjedzie tak fest przeciwnikom. A co cię to obchodzi? Nie, popsuł drugi skok. I to tak mocno. 23 dopiero miejsce, więc szary koniec dzisiaj dla co cię to obchodzi. Ludwiczek miejsce 6. No i Ludwiczek starał się jak mógł, ale to jest za krótko. Miejsce 16, ex aequo z Sawiksem i Cydziem. No i czas na Butixa, to już miejsce 4 po tej pierwszej serii.
Też chyba nie. Oj nie, oj nie. Miejsce 21, ależ spadł. Ex aequo z Gilonem, Pawilonem i Kimberlusią. No i Krzysiek, sportowiec, także czwarta lokata. Oj, chyba będziemy mieć zmianę. Mamy 271, Krzysiek Sportowiec na prowadzeniu. No i teraz Obkuldun, on zajmował trzecią pozycję. No i Opek. Nie wiem, to tak blisko, bardzo blisko. Drugie miejsce ex aequo z Pecą. Uch, zostało dwóch. Fafi między innymi. Też chyba nie. To jest za krótko. Miejsce czwarte. Więc kroczył do peletonu Fafi. No i krzesło Cyborga. Czy on to wygra? Czy jednak Krzysiek Sportowiec będzie odrabiał straty? Mi się wychodzi, że krzesło Cyborga, tak jest. No nie ma opcji. Dwa razy po 106,5 dają mu dzisiaj zwycięstwo. 2 punkty przed Krzyśkiem Sportowcem. Na trzecim miejscu mamy PC ex aequo z Obkuldunem. Na piątym miejscu mamy tak zwany peleton. Mati Haku, Fafi, Mati 1994, Redcard, Gabriel i Orionek. No i tak się zamyka dziesiątka. Poza dziesiątką jest lider całego cyklu, czyli zamaskowany zawodnik. Wicelider ostatecznie na 20. miejscu, więc dużych strat tutaj nie poniósł. Dwa ostatnie miejsca, które nie dały punktów, to Aldinum i Kari 44, a trzy ostatnie, które punktowały, to Karolina Białek, a co cię to obchodzi, i Kari. Moi drodzy, spójrzmy na klasyfikację generalną Pucharu Świata Widzów. No moi drodzy, zamaskowany zawodnik cały czas liderem, powiększył nieco przewagę nad Cydzikiem. W tym momencie wynosi ona 45 punktów. No więc 585 zamaskowany zawodnik, Cydzik 540, Dani 23, 473. Patryk Wójtowicz 443, Krzysiek Sportowiec podgonił ich 434, dalej Wikto na szóstym miejscu 430, Poke Switcher 69 403, Orionek 8 400 punktów równe, Kari 44 na dziewiątym miejscu 370, no i Butix na dziesiątym 357 punktów. Tak to w tym momencie w dziesiątce wygląda. Spójrzmy, co tam się na dole, czy coś się pozmieniało. Nie, nadal na trzech ostatnich miejscach. A co cię to obchodzi? Maciek i BW 134. No a co cię to obchodzi? Dużo punktów w tym konkursie nie zdobył, więc tutaj no nie ma co się dziwić. Sawik zmierza ku setce już powoli. 3 punkty mu brakują tylko. No, zobaczymy, czy reszta także osiągnie ten cudowny wynik. Oby tak. No moi drodzy, ja dziękuję wam w tym momencie za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o ocenie w postaci łapki w górę. Oczywiście nie zapomnijcie o komentarzu. Oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji. Oczywiście nie zapomnijcie o wpadnięciu na Discorda, którego macie w opisie. Trzymajcie się, na razie, pa pa, no i hej!